E, witam Was bardzo pięknie, kochani, na karcie dnia. E, dla tych z Was, którzy nie wiedzą, mam na imię Magda, <laughs> kochani. E, I kochani, dla Was tutaj każdego ranka taką kartę dnia, tak zwany horoskop dzienny, wykładam plus karty porady, które właśnie w tej chwili, kochani, tasuję, bo nie zdążyłam nieco wcześniej, a już chciałam ten filmiczek, kochani, dla Was zacząć nagrywać. Więc poprosimy kartę porady, wskazówki na dzień dzisiejszy dla nas wszystkich. Co dzisiaj warto, czego nie warto, co ewentualnie ma do nas przyjść, na co mamy zwrócić dzisiaj uwagę. Kochani, losujemy kartę. Czas uzdrawiania. Kochani, czas na to, żeby się uzdrowić, więc ci z Was, którzy mają tego typu świadomość, że czas to, kochani, zrobić, to robimy to, bo mamy po prostu, kochani, się uleczyć być może z jakichś ran, z jakichś bólów, bolączek, żalów. Ale karta też, kochani, podpowiada taki czas, taką, taki moment, w którym to nie to, że Wy musicie coś zrobić, tak? Ale że przychodzi czas uzdrawiania. Więc moi drodzy, jeżeli byliście poturbowani przez życie, jeżeli było ciężko, było źle, to karta zapowiada, kochani, sytuację, w której dochodzi do tego momentu, w którym te uzdrowienie przychodzi do takich właśnie osób, które miały dosyć ciężko ostatnio, moi drodzy, więc no super, ja jestem za, Ym, mam nadzieję, że Wy też. Sprawdzamy, co u baranka dzisiaj. Kochani, Wy dzisiaj musicie zdać się na los albo na pewne zmiany, które gdzieś tutaj, kochani, przed Wami są, bo macie kartę koła, a to są przeważnie, kochani, karta mówiąca tak naprawdę o zmianach. Coś może zmienić się o sto osiemdziesiąt stopni, kochani, może pójść ku dobremu, bo to jest y, karta koła fortuny, a więc jak najbardziej, kochani, co niektórzy mogą liczyć na łut szczęścia, tak? Ale moi drodzy, nie wszyscy. Pamiętajmy o tym, że czasami mogą pewne sprawy tak się obrócić, bo my tak zagmartwamy pewne rzeczy, moi drodzy, że no cóż, no po prostu ta karta może się obrócić tak, jak zagramy tutaj, że tak powiem, do tego wszystkiego. Słuchajcie, pewne sprawy mogą też nabrać obrotu zwyczajnie, czyli po prostu mogą zacząć, że tak powiem, się tutaj obracać w kierunku takim, a nie innym, bądź po prostu przyspieszyć, zacząć nabierać jakiegoś obrotu, tak? I te zmiany, o którym powiedziałam, karta przeznaczenia, słuchajcie, też pewne sprawy muszą się zadziać, tak? Yy, dobra, co dzisiaj dla mnie i dla pozostałych byków, moi drodzy? Kochani, jakaś lekcja, która przychodzi do nas dzisiaj, to znaczy możemy dzisiaj, kochani, po prostu, krótko mówiąc, jakąś wiedzę przerabiać w głowie, bądź jakieś informacje, czy też wiadomości, które do nas docierają, my po prostu dzisiaj odbieramy na zasadzie jakiejś lekcji. Aha, dobra, to ja tego nie wiedziałem, nie wiedziałam, dobra, teraz już wiem, co ja mam z tym zrobić. Aha, dobra, dobra, pomyślmy, zastanówmy się, co tutaj można pogmerać z danym tematem. Słuchajcie, możecie też się oprócz tego, te z Was, którzy się uczą, szkolą, są na jakichś właśnie szkoleniach, studiach, tego typu historii, to też, te, tego typu historie, kochani, to ta karta będzie też mówiła o tym, że dzisiaj będzie dzień podyktowany właśnie uczeniu się w różnego rodzaju instytucjach z, tutaj z dziedziny szkolnictwa, moi drodzy, czy też jakiś, powiedzmy, no nie wiem, pogadanek, słuchajcie, bo chodzicie na jakieś tam wykłady cudawianki.
Ale ja to bardziej czuję na tej zasadzie, że zdobyliście jakąś wiedzę i wy z tym, z tą wiedzą będziecie chciały, drogie byki, coś dzisiaj poczynić, porobić. Sprawdźmy bliźnięta wobec tego. Słuchajcie, wy dzisiaj musicie albo wykazać się pewnego rodzaju sprytem, drogie bliźnięta, podejść kogoś, zrobić coś, właśnie wykazując się takim, powiedziałabym, delikatnym, no sprytem. Ja to czuję jako spryt. Ale uważajcie też, słuchajcie, na ludzi wokół, bo kochani, możecie mieć wokół siebie osoby, tak, które w pewien sposób was oszukują, okłamują, niekoniecznie są uczciwe wobec was. Kochani, no chyba że to wy. Chyba że jest taka sytuacja, że to bliźniak, kochani, kombinuje za plecami i kurczę, próbuje coś ukryć, próbuje coś zataić, jest nieuczciwy wobec kogoś, no to kochani, dzisiaj również musicie nieuczciwi być. Albo też tudzież będziecie musieli, zmuszeni będziecie, albo będziecie sami chcieli okłamywać być może kogoś. Ale pamiętajmy o odwracaniu energii, bo to może też tak być, że ktoś wobec was uczciwy nie jest. Względnie musimy dzisiaj wykazać się sprytem. Sprawdzamy raka. U raka, moi drodzy, dzisiaj wachlarz emocji. Macie diabła i moi kochani, to może być tak naprawdę wszystko, bo możecie się, słuchajcie, i zdenerwować, i wkurzyć, czy też tudzież pokłócić z kimś, ale dosyć konkretnie, czyli jakieś tam, słuchajcie, mogą, słuchajcie, naprawdę ostre zagrywki być. Możecie się też czegoś bać, bardzo lękać, nie wiem, coś napawa was jakimś strachem, boicie się czegoś, krótko mówiąc. Może wam diabeł szyki pomieszać, czyli kochani też to, że gdzieś tam sobie coś zaplanowaliście, mówiliście, dobra, będzie zajebiście i teraz nagle po prostu wszystkie plany nagle zaczynają się po prostu rypać i, i sypać, innymi słowy. Yy, więc to może być wszystko. Kochani, <clears throat> toksyczne relacje, to też na to zwróćcie uwagę, czy przypadkiem nie jesteście w czymś toksycznym, co was bardzo mocno, kochani, osłabia. Być może wokół was są też osoby, które wami manipulują, próbują tutaj wami sterować. Lew. Słuchajcie, lew dzisiaj albo podróżujący, wyjeżdżający gdzieś, czyli taki dzień troszeczkę bym powiedziała w biegu, w przemieszczaniu się, więc ci z was, którzy gdzieś tam za kółko muszą wsiąść, karta jakby delikatnie przestrzega przed tym, żeby uważać za kierownicą, czyli nie za gwałtownie, nie zbyt szybko, moi drodzy. Dzień w biegu ponadto, czyli jeżeli nawet nie słuchajcie za kierownicą, czy też tudzież w jakichkolwiek środkach lokomocji, a karta będzie mówiła dzisiaj sporo zacznie się dziać, będzie was ciągnęło, gnało do działania jakiegokolwiek, względnie ktoś wobec was to będzie, yy, będzie robił. Możecie poczuć, że dużo spraw się po prostu zadziewa, przyspiesza, gna do przodu, coś tutaj się po prostu w tym życiu ulwa, yy, zmieniło, ruszyło naprzód, tak? Sprawdzamy pannę.
U panny, moi drodzy, dzisiaj powiedziałabym taki klimat, w którym u co niektórych panien spada Wam opaska z oczu i Wy nagle zaczynacie coś więcej dostrzegać, ale to są tylko nieliczne przypadki. Jeszcze u co niektórych ta opaska na oczach jest, żyjecie, kochani, w jakiejś pomroczności, w jakiejś takiej sytuacji wahań, Wy nie wiecie, co macie zrobić, nie wiecie, nie wiecie, jakie decyzje podjąć, moi drodzy, i krótko mówiąc stoicie w miejscu, tak? Bo to jest taka karta waham się i ja wiem, że muszę coś zrobić, ale nie wiem, co mam zrobić, w którą stronę pójść, moja głowa po prostu jest jakby otępiała. Karta podpowiada też, czegoś jeszcze do końca nie wiesz i dlatego nie potrafisz podjąć tej decyzji. Względnie ktoś wobec wagi nie potrafi podjąć decyzji, po prostu zwyczajnie, bo ktoś mu tą opaskę na oczy zakłada, względnie po prostu czegoś jeszcze nie wie do końca, aby tą decyzję podjąć. Pamiętajmy, kochani, odwracajcie sobie tę energię w prawo, w lewo, jeżeli czytam coś pod was, bo być może to jest ktoś wokół was, dlatego że, kochani, czasami to się po prostu muszę tutaj bardzo dużo nagadać, tak? A to też nie o to chodzi. Sprawdzamy wagę. Słuchajcie, wagi muszą dzisiaj za czymś bardzo cierpliwie poczekać i będą tak no wystawione, bym powiedziała, na taką próbę cierpliwości. Ten czas może Wam się delikatnie, kochani, też dłużyć, bo Wy już byście chcieli te owoce zerwać, już byście chciały coś wiedzieć, już byście chciały po prostu być za tym etapem, ale niestety ten dzisiejszy dzień będzie podyktowany tym, że będziecie czekać i to się będzie Wam dłużyć, czyli po prostu czekam cierpliwie za czymś, Um, ale dłuży mi się to już. Jestem niecierpliwy, ja już bym chciał wiedzieć teraz, w tym momencie, już nie mam ochoty po prostu czekać za czymś. I moi drodzy, to chyba dzisiaj jeszcze nie przyjdzie oczywiście, to jest jakaś taka forma, która pokazuje, że mm, niekoniecznie to dzisiaj się, że tak powiem, wydarzy i wy dzisiaj już będziecie coś tutaj dostawały na talerzu. Absolutnie. A to jest taka sytuacja, w której zmierz się z cierpliwością, tak? Skorpiony. U Skorpiona co? U Skorpiona, kochani, albo podróżowanie, bo mamy świat, a więc bardzo często ta karta wskazuje na taką sytuację wyjazdów dalszych, więc albo coś się szykuje, albo jesteście w tej podróży. Względnie, moi drodzy, otwierają się przed Wami nowe możliwości, nowe propozycje. Nie wiem, Wy macie ochotę na otwartość na coś i jakby tutaj no, coś może się przed Wami bardzo fajnego, kochani, szykować. Wymagającego dla co niektórych z Was zamknięcia starych pozycji, zamknięcia starych drzwi za sobą i jakby nie wracania już tutaj w tym kierunku. Więc jeżeli nie te wyjazdy, jeżeli nie planowanie podróży, to ewentualnie jakieś nowe możliwości, czy nowe propozycje, czy Wasza chęć otwartości na coś, tak? Strzelec.
Zysk. Moi drodzy, coś otrzymujecie dzisiaj. Wy się z czegoś cieszycie, macie taką, takie poczucie ustabilizowania, bezpieczeństwa, ugruntowania, że wasze życie jest takie poukładane albo że może się poukładać. Możecie coś otrzymać od kogoś, czy też, nie wiem, same coś nabyć albo coś dobrze wykonać i mieć takie poczucie, że macie coś w garści, że macie ten zysk, tak? Jeżeli to wam ktoś coś tutaj zaoferuje, powie albo da, no to będzie, to będziecie z tego bardzo zadowolone. Będziecie miały takie poczucie, dobra, wszystko jest w porządku, co by nie było w moim życiu, to wszystko się poukłada korzystnie, tak? Co niektórzy z Was mogą walczyć o finanse, o pozycję zawodową, finansową, materialną i chcieć tutaj jakby w tej tematyce jak najbardziej sobie to wszystko, słuchajcie, poukładać, żebyście czuły się stabilne i bezpieczne. Dobra. Eee, w koziorożec. Koziorożec, kochani, również karta karmiczna bardzo mocno, pokazująca tak naprawdę również wyjazd, yy, więc być może będziecie się pakować. Ja nie mówię, że dzisiaj, ale ogólnie myśleć o tym, o jakimś wyjeździe, pakowaniu się i ruszeniu do przodu. Yy, Ten ruch do przodu może być w różnych również tematach, yy, w planach, słuchajcie, w zakupach, yy, w przedsięwzięciach jakichś różnego rodzaju, kochani, w krokach naprzód w danych relacjach. Dobra, zróbmy następny krok, pójdźmy dalej, nie wiem, zamieszkajmy razem, zróbmy coś, nie wiem, kupmy coś, zaplanujmy coś, kochani, nie wiem, mam ochotę tak naprawdę zmienić coś w swoim życiu. To są tego typu, kochani, przekazy dla koziorożca. Tutaj jest taka jakby sytuacja zamykania pewnych pozycji, tak jak i w karcie świat, za sobą i otwierania się na coś zupełnie nowego. Yy, no to wodnik. <clears throat> U wodnika zawieszenie. Wodnik się, kochani, zawiesza, nie robi nic, robi zastój. Albo wy to robicie i świadomie, kochani, izolujecie się tutaj od wszystkiego i wszystkich, albo po prostu zwyczajnie pewne sprawy w waszym życiu, drogie wodniki, nie idą naprzód, zatrzymują się w miejscu. Dobry czas na to, wodniki, żeby po prostu przyjrzeć się pewnym sprawom zupełnie inaczej niż patrzyłyście na coś dotychczas, czyli tak zwanej innej perspektywy, bo źle patrzyłyście, bo, bo być może patrzyłyście na coś na opak, to mam na myśli. Więc na przykład, jeżeli w tej chwili wy się zatrzymujecie w miejscu, nie robicie nic, czy coś nie idzie naprzód, to pomyślcie i zastanówcie się nad tym, dlaczego tak jest. Tak? Rybki. U ryby, kochani, dzisiaj dzień, gdzie możecie zbierać ploty od różnych ludzi, bo być może przyjdą z czymś i będą plotkować. A ty słuchaj, słyszałem to, słyszałem tamto, to, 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 to. Względnie wy będziecie dzisiaj próbowały, że tak powiem, czegoś się dowiedzieć, coś podpatrzeć, kogoś prześledzić. Możecie czuć się, kochani, tacy delikatnie, możecie być wścibscy, moi drodzy, to też mi teraz przyszło do głowy, że taka wścibskość, takie kurde wbijanie szpileczki, albo ktoś wam oczywiście.
Względnie, moi drodzy, możecie poczuć się niestabilnie i niepewnie, nie do końca móc zaufać komuś albo czemuś, być może nawet chociażby koncepcji czy pomysłowi. Będziecie mieć takie, a nie mam pewności, czy to jest dobry pomysł. I troszeczkę może Was, kochani, to tutaj jakby, no może Wam to doskwierać w ciągu dnia, tak? Więc no dopasujcie sobie oczywiście tutaj, drogie ryby, sytuację taką, jaka będzie Wam bardziej pasowała, oczywiście jeżeli chodzi o cały dzień, bo to nie to, że teraz już o poranku, ale być może już takie klimaty macie. Skarby moje, tyle ode mnie. Ja Was gorąco pozdrawiam i życzę Wam cudownego dnia. Buziak.